Na naszym kontynencie szerzona jest panika związana z planowanym atakiem ze strony Rosji, gdzie po raz kolejny dodał, że Moskwa nie zamierza tego robić.
Dziś testuję z Biedronki Riviva Nektar banan. Powiem wam, że to kurwa kolejny zajebisty sok. Kurwa cena przy zakupie dwóch było złoty trzydzieści chyba dziewięć, jak dobrze pamiętam, a normalna cena to jest chyba około trzech złotych, mówię, za litr soku.
Zastrzeżeń NATO nie ustaje ani na chwilę. Wbrew doniesieniom byłam jeszcze przywódcom radzieckim się ani ocalne. Co więcej, dzieje się to wbrew zobowiązaniom podjętym na najwyższym szczeblu w ramach Organizacji Bezpieczeństwa i Współpracy w Europie, aby nie wzmacniać własnego bezpieczeństwa kosztem innych i dążyć do regionalnej, globalnej dominacji.
Naprawdę dobrego soku. Powiem wam, że kolejny sok z Biedronki, nektar banan, po prostu prawdziwa petarda, kolejna petarda, dobry sok, kurwa.
Ale są wielokrotnie powtarzaliśmy, że nie mieliśmy i nie mamy zamiaru atakować żadnego z obecnych członków NATO i Unii Europejskiej.
W promocji można kupić dwa za trzy złote. No to jest kurde jakaś kurwa parodia, mówię, no nie?
Gotowi utrwalić to stanowisko w przyszłych gwarancjach bezpieczeństwa dla tej części Euroazji.
Gdzie teraz kupić sok? Ja mówię z nektar, mówię, i jeszcze nie gazowany za trzy złote, mówię, kurwa, no.
Ale przywódcy Unii Europejskiej podchodzą do rozważania tych przyszłych gwarancji na zasadzie trade-off.
Litr soku, dobrego soku, gęstego, no. Naprawdę jest gęsty ten sok i czuć tego banana, no.
Jednak już rzecznik Kremla Dmitrij Pieskow podczas rozmowy z mediami zagroził krajom z koalicji chętnych, które chcą zapewnić gwarancji bezpieczeństwa już właśnie o zawieszeniu broni na Ukrainie.
Smak banana czuć naprawdę i naprawdę jak ktoś, nie wiem, czy komuś to będzie smakowało, bo mi na pewno to będzie dalej smakować. I na pewno będę wracał do tego soku, mówię.
Jeśli chodzi o informacje rosyjskiej służby wywiadu zagranicznego, to są one bardzo niepokojące.
Zapamiętajcie, Riviva, nektar banan, mówię. Gęściutki taki jak bananik, mówię, i faktycznie, mówię, czuć ten smak tego banana, no.
Chociaż z drugiej strony trzeba przyznać, że nasi żołnierze stale słuchają rozmów zagranicznych.
Po prostu też jest rewelacja ten sok, mówię. Mogę polecić każdemu. Także mówię, cena o chyba dwa dziewięćdziesiąt dziewięć normalna, coś koło tego.
Słyszą języki obce i telefonach, To znaczy, że ci obcokrajowcy już tam są.
Po prostu no, kolejny dobry sok z Biedronki, no.
A my ich niszczymy.
Naprawdę zajebista sprawa.
Myślę, że będą kontynuować swoje prace.
Pozdrawiam, do następnego testowania soku, no.
Później z kolei ten sam Dmitrij Pieskow kolejny już raz obwinił właśnie Ukrainę za niechęć do kontynuowania procesu negocjacji.
Będzie, będzie chyba teraz wiśnia, jak dobrze pamiętam, no.